Policja. Jak to polisman przeszukuje mnie? Już mam no się to co jara, nie? Dobra. Tu napotkaliśmy miłą ekipę. Jedziemy i zobaczyć tutaj. Pijemy brawa. Tam idzie Ania, jeszcze jej nie widać.
No i tak na zakończeniu roku, co powiedziała Mołotowa, tylko brawo!
No gdzie ta Ania? Ania, dawaj! Bo mi się bateria kończy. Dobrze!
Krzysiu, hamulec się rozwalił. Hamulec się rozwalił.
Dobra, jest tu Ania.
Jest tam. Ale my nic ci nie...
Ej, słuchaj, ja mam takie pytanie, a my się ostatnio nie spotkaliśmy, ty taka pijana na murku siedziałaś, ale nie, bez kitu. I nie chciałaś, i nie chciałaś twarzy pokazać. No właśnie.
Co się stało?
Masz psa czy nie masz?
Jacek, ty zoofilu.
To jest ten, interview. To jest interview, masz psa?
Przesłuchanie.
Masz psa czy nie masz? Masz w domu, dobrze.
Jaki raz wie.
Jakiej rasy teraz mów? No chodź tu, bo nie słychać, bo cię nie ujmie kamerą. Dawaj, bo na zoomie się psuje ekran.
Już.
No jakiej rasy masz psa?
Cześć, Ania. Żeniu, dobra, weź wyluzuj.
Wypadek. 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 To już koniec wycieczki, a wypadek.
No, dychę od każdego kilometra biorę. Czyli dziewięć dych, Grzeju.
Co?
No dziewięć dych.
Jaki dziewięć dych?
To dawaj do mnie na noc
No jesteś mi winien.
Ale ty jesteś mi winien ten sto dziewięćdziesiąt.
wbijamy.
A ty mi jesteś winien uchwyty.
Jakie uchwyty?
<laughs> Do trzymania pyty.
<laughs> O Jezu. Ile ja mam lat, żeby na takie rzeczy się dawać? No ja nie wiem. To jest Exhibit. Teraz wjeżdżamy.
Keep my garage.
Pimp my garage, dokładnie. Tutaj jak widzicie Arsenał Nutrition.
Pokaż jawkę.
Gdzie ten rower? Ty!
Do góry. Do góry.
Tego nie było. Morska. Wódka morska.
Dobrze, dobrze. Nie tak. Na te ostatnie, na ostatnie. O, dobrze.
Hardcore. O, obczaj, pamiętaj, twoja mama kazała mi cię odprowadzić do domu.
Rozumiem.
I co twoja mama powie, jak się pojawisz pod domem beze mnie?
Ty gnoju!
No dokładnie.
I oto naj...
I oto jest bigos, bigos jest, kurwa.
Bigos! No już. A.
Bigos, kurwa.
Parę słów, musisz coś powiedzieć.
Parę słów. Bigos jest tutaj dobry ziom.
<laughs> Dobry zio.
Najlepszy bigos w mieście.
Tylko u mnie.
Tylko cię, ile za słoik tam było?
Ty, ej, a człowieku masz, dawaj, a nie, bez kitu teraz człowieku, rozkmin interes, będziemy bigos sprzedawać.
Dla ciebie za darmo koleżeństwo.
A nie, ja teraz mówię bez kitu.
Zobacz, zobacz.
Jutro przed Robertem, to będzie taki interes, że...
Marcin jadł bigos od bigosa i zobacz, Marcin ładnie wyrósł.
Dawaj kurów.
To po bigosie, nie Marcin?
Tak, Marcin rośnie.
To po bigosie.
Na bigosie Marcin największy.
Na, na bigosie. Czekajcie, a gdzie, gdzie jest ta? Już, już musimy iść, bo ja cię obczaj, tu muszę... Ek, e, a, tu jest. Chodź, idziemy! Dawaj tu! Na, obczaj! Masz tu, nagrywaj, bo ja teraz jestem niedysponowana.
Nie wiem, drugiego się pytaj, on wyjebany.
Ćmiczek?
Ty twój kuzyn to kośmider czy nie? Ja jestem kośmider. A to właśnie masz... Gdzie ty jesteś?
Ćmiczek?
Daj potem okręt!
Ćmiczek? Nie, nie, nie!
No masz taki duży okręt tu widać, kurwa, fajnie, że go nie widzisz.
Ja mam tak cały czas.
Ona to lubi!
No jestem pod tym okrętem.
Ona to lubi, tylko nie chce się przyznać.
Ja lubię inne rzeczy.
No jestem pod okrętem!
Weź tego nie nagrywaj.
Nie wiem się, że twój